Utylizować po spodzie, bez sądu, bez sądu strzelać.
Po polsku, Polaków.
Powinni go odstrzelić. Z Grójca.
No widać, widać właśnie.
Widać, nie? No.
Ładnie pan Grujec reprezentuje.
W Warszawie jesteście, kurwa,
Widać, pan ładnie Grójec.
Ten obiekt stoi tu nielegalnie i w wolnej Polsce powinien być zdemontowany. To będzie koniec kłamstwa smoleńskiego.
Aktywista Arkadiusz Szczurek w symboliczny sposób rozpoczął proces burzenia i demontażu ohydnych smoleńskich schodów. Pomnik polskiego podziału i polaryzacji, a więc pomnik PiS, już dawno powinien zostać zburzony. Mimo to nadal dzieli, choć stoi tam nielegalnie. Działanie aktywisty tak rozsierdziło prawdziwych pisowskich katolików, że tuż po przyjęciu komunii wylęgli z tych dziwnych budowli po to, by przybiec na miejsce protestu i pokazać, jak interpretują przykazanie miłości. Również dzisiaj przed tymi samymi schodami pisowskie niewiasty, leżąc na kolanach, odprawiały dziwne czary. Wszystko to zarejestrowała nasza kamera. No to na koniec, tak, to ta główna część tytułu. Wparował tam poseł Mariusz Gosek, który zaatakował werbalnie policjantów. Gosek nie tylko atakował i groził, ale także straszył pozywaniem ich hurtowo do sądów, wykorzystując immunitet poselski tylko za to, że policja wreszcie w końcu przestrzega prawa. Adam Bysiek, dzień dobry, zapraszam na podsumowanie dnia. Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać. Zanim zaczniemy, jak zwykle prośba do Państwa o kliknięcie łapki w górę, tego kciuka do góry i o napisanie komentarza, bo właśnie tak pomagają nam Państwo docierać do nowych odbiorców, nad czym pracujemy i na czym bardzo nam zależy. No to nie zanudzamy, bo dziś tematów naprawdę dużo. Wszystko oczywiście krąży wokół tak zwanej cyrku smoleńskiego. Chciałem powiedzieć miesięcznicy, ale nie może mi to słowo przejść przez usta. Zacznijmy od początku, od tego, co działo się tuż po godzinie 12, czyli po zakończeniu naszej pierwszej transmisji. A no właśnie, wrócił temat bardzo słuszny i ważny, a więc zburzenia tej ohydnej budowy, która stoi tam nielegalnie, cokół smoleński, a więc pomnik polaryzacji, mimo wielu wyroków sądów, które wskazują, że w 2018 roku ustawiono go tam nielegalnie, tylko po to, by zacementować, by ugruntować, by postawić fundament pod kłamstwo smoleńskie, nadal tam stoją, nadal nikt się tym nie zajmuje. Aktywista Arkadiusz Szczurek, bo o nim mowa, wywiesił tam tabliczkę. Tabliczkę informującą o burzeniu i o po prostu usunięciu tej parszywej budowli z przestrzeni miasta stołecznego Warszawa. To do tego stopnia rozsierdziło pisowców, że dalej było już tylko gorzej.
To nie chcę pokazywać, żeby strona nas wydała. Jest to tablica informacyjna, jaką się zawiesza na wszystkich budowach. Pan drabiny pilnuje.
Panowie policjanci, ten pan wprowadza w błąd.
Oho, oj, oj, oj. A pan ma przyciasny kaszkiet, zdaje się.
Informuję o tym, iż nastąpiła zbiórka pomnika, w związku z tym prosimy o interwencję.
Proszę, o Jezus Maria, oj, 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 oj. Oj, kaszkiet przyciasny.
Ojej, jaki aktywny.
Oj, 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 oj. A pan nie powinien być w zagrodzie? Co pan tutaj robi? Do zagrody, do zagrody. Do zagrody. Donosy to na piśmie proszę pisać.
Ubecja.
A my zanim zaczniemy, klasycznie bardzo Państwa prosimy o kliknięcie łapki w górę, tego kciuka tu na dole, dać go do góry i o napisanie komentarza, bo właśnie tak pomagają nam Państwo docierać z naszym przekazem do nowych odbiorców, nad czym pracujemy, o co Państwa prosimy i za co bardzo Wam dziękujemy. No to nie zanudzamy i zaczynamy, bo dziś naprawdę dużo się działo. Tuż po godzinie 12, gdy zakończyliśmy naszą transmisję, doszło do apogeum tej nienawiści, tej polaryzacji właśnie. Arkadiusz Szczurek podjął bardzo ważny temat. Mowa o demontażu, ostatecznym usunięciu tego parszywego badziewia z centrum Warszawy. Szczurek wpadł na genialny plan, pokazując i wywieszając tabliczkę taką informującą o pracach, które mają w tym miejscu się rozpocząć, a formalnie skończyć 6 sierpnia 2025 roku, a więc o demontażu schodów smoleńskich. Choć stoją tam nielegalnie od 2018 roku, co potwierdziło wiele wyroków sądowych mówiących o pewnych mankamentach, deficytach w procesie, jakim one tam zostały ustawione tylko po to, by postawić fundament pod kłamstwo smoleńskie. Dalej tam stoją, a na szczęście aktywiści dalej nie kończą wywierać presji na rządzie i na władzach Warszawy, by to badziewie jak najszybciej zniknęło z placu Piłsudskiego. Wszak jak mówił słynny baner, nie ma nic wiecznego na placu Piłsudskiego.
SB-ki to utylizować pod spodzie! Bez sądu, bez sądu!
O Jezus, to pan taki groźny. Co pan taki groźny?
Nie nagrywaj mnie, chłopie, bo ja sobie nie życzę.
A będę nagrywał. No to bardzo dobrze pan sobie nie życzy.
O.
Może sobie pan nie życzyć.
Cioty, kurwa.
To nie jest koncert życzeń, żeby pan sobie życzył.
O, a co?
Co? Co mnie pan popycha? No co mnie pan popycha?
Cioty, kurwa.
Widzi pan, panie policjancie, co zrobi?
Nie zaczepiaj mnie, chłopie!
Artykuł 44 prawa prasowego. Podaję wam, co robić.
O, jak się nauczył.
Legitymować pana. Bohatera.
Cioty, kurwy.
Pokaż się, pokaż jeszcze raz tę twarz, pokaż. Pokaż się.
Pierdzielaj, po co mnie zaczepiają?
No.
Gwiazda internetu. Jesteś w internecie, koleżko. Tak widzicie, prawdziwy katolik tak wygląda. To jest prawdziwy katolik.
Mówię, że jestem katolikiem, ale nie jestem pedałem.
Ale ja nie z panem rozmawiam. Tak pan się zachowuje jak prawdziwy katolik.
Jest bekiem.
Jest pan prawdziwym katolikiem, brawo.
SB-ki, kurwa. SB-ków trzeba likwidować po spodzie.
Nie dotykaj, tak, tak, to idź się zlikwiduj, to idź się zlikwiduj.
Po spodzie. Powinni was utylizować.
Idź się zlikwiduj.
Wczoraj powiem tamtego, co wszedł na te schody, to powinni odstrzelić, kur.
Tak, tak, oczywiście.
Powinni odstrzelić go.
Przyjdzie paru takich SB-ków i robią tutaj
Naucz się mówić po polsku, Polaku.
Powinni go
zamieszanie.
Jak się mówi odstrzelić?
odstrzelić wczoraj, jak tam wlazł. Tak jest.
Naucz się mówić.
Naucz się temu.
Bohatery. Z jakiego miasta pan przyjechał? Z większego czy z mniejszego?
Z Warszawy.
Z Grójca!
<laughs> No widać, widać właśnie, no.
No, widać, nie? No. Bo wy tylko w Warszawie jesteście, kurwa, cwaniaczki, nie?
Ładnie pan Grójec reprezentuje. Widać, pan ładnie Grójec reprezentuje.
A ja jestem z Grójca.
No właśnie widzę, no. <laughs> Ja jestem z Grójca.
Dobrze mnie widzisz. Załóż okulary, lepiej zobaczysz.
Dobrze. No odejdź, odejdź. Nie bądź taki groźny woźny.
No nie nagrywaj mnie.
Groźny woźny.
Zabiorę to i nawet mnie policja nie będzie gonić.
Na żywo jesteś, na żywo jesteś, nie nagrywam cię. Słuchajcie, Grójec. O, i skończyło się, bo rumakowanie. Skończyło.
Oczywiście zachęcam Państwa do komentowania, jak Wy ten pomysł oceniacie, jak też oceniacie ten happening, bo my idziemy dalej. To taki zespół naczyń połączonych, to co wydarzyło się w tych sekwencji kilku godzin od godziny 12. Ta tabliczka, ta informacja o usunięciu tych podwalin tego ohydnego, parszywego kłamstwa smoleńskiego do tego stopnia rozsierdziła polskich katolików, że ci wylęgli z kościołów tylko po to, by znów pokazać, jak głęboko wierzą w przemoc, w agresję, w nienawiść, w hejt i w dezinformację. Po prostu, jak głęboko wierzą w PiS, choć wcześniej przyjęli komunię i oczywiście bogobojnie stawili się na mszy, następnie pokazali swoje prawdziwe oblicze, próbując siłą i agresją wymusić na aktywistach to, by skończyli zadawać te jakże ważne dla wszystkich normalnych i logicznie myślących Polaków pytania. Proszę zobaczyć.
Później z kolei, jak zaraz Państwo zobaczą, udało się postawić wieniec ku pamięci 95 ofiar Lecha Kaczyńskiego na swoim miejscu. Ten wieniec jak zwykle stawiał Zbigniew Komosa, co mnie zdziwiło tak z punktu widzenia obserwatora, aczkolwiek aktywnego tych wszystkich scen, gdy tworzyliśmy dla Państwa ten materiał, że policja w końcu dopuściła aktywistów do tego, by zrealizowali postanowienia sądu w zakresie tego, że ten wieniec może tam stać, a jego zabór jest de facto po prostu zwykłą, zuchwałą pisowską kradzieżą. Policja odgrodziła kordonem tych agresorów spod szyldu PiS i Zbigniew Komosa złożył swój wieniec. Szczęście i ta atmosfera w końcu świętowania nie trwała zbyt długo, jak zaraz się Państwo przekonacie, bo znów przylecieli agresywni pisowcy. Ale najpierw zobaczmy, jak wyglądał sam proces stawiania wieńca.
Mało im zapłacili w tym miesiącu.
Bardzo proszę o zachowanie spokoju.
Zostałeś, ćwoku, nagrany. A jeszcze raz go puknij. Puknij go jeszcze raz. Co? Kurwa w ryj. I to już niedługo.
Tak, Państwo powiecie, panie Adamie, najlepsze smaczki zostawił pan na koniec i nie będą Państwo w błędzie, wręcz przeciwnie, bo tak też miałem w planach, po to by tą historię bardziej no merytorycznie, ale też chronologicznie ułożyć i Państwu ją pokazać, też opowiedzieć. Później, tuż przed tym jak na dworze zrobiło się szarawo, do katolików spod szyldu PiS dołączyli politycy PiS. Słynny Gosek, to też ciekawe, że już nie Macierewicz, już nie Suski, a Gosek właśnie no, chciał siłą wymóc na policjantach, by pomogli mu popełnić przestępstwo w postaci A. Przepychanki, czyli ataku fizycznego i B. Oczywiście kradzieży wieńca Obywatelskiego. Myślę tak o nim, bo po komentarzach ze wcześniejszego filmu wiem, że wielu z Państwa pisze o tym, że Komosa ten wieniec składa w moim czy czyimś imieniu. I tak, pełna zgoda. To jednak Goskowi się nie udało, mimo to, że straszył policjantów zasypywaniem ich pozwami tylko za to, że w końcu stoją na straży prawa, a nie po drugiej stronie, łamiąc je na polecenie dewiantów z PiS. Proszę zobaczyć.
Niemcy! Tak teraz jest ogromna rzesza zdrajców, którzy chcą winę z Putina zrzucić, którzy chcą wybielić Rosję. To są zdrajcy polscy, którzy idą na pasku FSB, NKWD i Putina. To są zdrajcy. Niestety w każdym narodzie są takie wyrzutki. Takie wyrzutki narodu. Pozbawieni sumienia, pozbawieni polskiego genu, patriotyzmu, pozbawieni patriotyzmu, którzy chcą napluć we własne gniazdo. Łajdaki zdrajcy plują we własne gniazdo. Wyrzutki. To był zamach! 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 Zamach! To był zamach! To był zamach! To był zamach! To był zamach!
Wie pan co, ja mam przekroczyć immunitet. Jestem posłem na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, jestem Polakiem. Ja panu pokażę. Musi pan Republikę zacząć oglądać, a nie tylko TVN. Zachęcam do oglądania Republiki. Szanowny panie, jestem Polakiem, mam polskie obowiązki. Jestem posłem na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, muszę tam wejść. Pan, poczekam chwilę, nie widzę. Jest naruszona godność i cześć. Ja mam polskie obowiązki, nie wiem, jakie pan ma. Jestem Polakiem.
To my też właśnie mamy obowiązki polskie.
Jestem Polakiem, mam polskie obowiązki.
Głosić prawdę i zwalczać kłamstwo.
Bo kłamstwo to nie jest obowiązek. Kłamstwo się zwalcza i to nie jest żaden polska cecha.
Jestem Polakiem, mam polskie obowiązki. Została naruszona cześć i dobre imię świętej pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego, jak i również wszystkich ofiar katastrofy smoleńskiej. Jestem wychowankiem świętej pamięci wicepremiera Przemysława Kozickiego. Nie pozwolę na to, jako Polak, jako człowiek, który ma obowiązki polskie, jako poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, żeby dewastowany był pomnik ofiar katastrofy smoleńskiej.
A pozwalał pan na politykę na tych grobach?
Nie pozwolę. Bardzo proszę, bardzo proszę, jeżeli państwo...
Pozwalał pan.
Bardzo, bardzo panów funkcjonariuszy proszę o to, żeby zareagować na to oczywiste złamanie prawa poprzez to, że doszło do naruszenia zarówno artykułów Konstytucji. Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, jak pan wie, jego cześć i pamięć jest chroniony Konstytucją Rzeczypospolitej Polskiej, ustawą zasadniczą. Jeżeli państwo nie podejmiecie czynności, to niezwykle mi przykro, ale w związku z artykułem 304 Kodeksu Postępowania Karnego na mocy artykułu związanego z przekroczeniem uprawnień i dopełnieniem obowiązków w tym zakresie 231 Kodeksu Karnego, zapewne często panom znanym, będę musiał podjąć obowiązki na drodze formalno-prawnej. Proszę nie uniemożliwiać tego, żebym mógł zdjąć te kartki z pomnika, które tą treścią tam zapisaną i poprzez fakt, że został tam przyklejony, a pomnik został zdewastowany, naruszają cześć i pamięć zarówno pana prezydenta, jak i ofiar, które poległy w katastrofie smoleńskiej. Bardzo proszę. Ale ja złożę na pana zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa w związku z tym, że pan chroni osoby, które dopuściły się przestępstwa. Ja złożę takie, ja na pana złożę, ja, wie pan co? Ale, szanowny panie, ale doszło, ale, szanowni panowie, ale mi nie musi pan tłumaczyć, bo ja widzę, ja to widzę. Naprawdę ja mam oczy niezwrócone w stronę TVN-u. Proszę oglądać Republikę, Telewizję Trwam, Polskę. Bardzo bym zachęcał, proszę to zdjąć z tego pomnika. No proszę to zdjąć. Ale to niech pan mi pozwoli. To ja to zdejmę. Dlaczego mi pan nie pozwoli? Dlaczego mnie pan blokuje, żebym ja to zdjął? Ja jestem Polakiem, mam polskie obowiązki. Szanowny panie, jestem Polakiem. Ale ja się stosuję do przepisów prawa. Ja w żaden sposób...
Ale no ja pana proszę, ale ja grzecznie pana proszę, niech mi pan pozwoli. Zginął świętej pamięci prezydent, zginął mój szef świętej pamięci premier Gosiewski. Ja nie pozwalam na to, żeby szkalowane było ich dobre imię. Szanowny panie, ale ja na pana będę musiał złożyć 231 kodeksu karnego. Pan nie dopełnia obowiązku, pan pozwala łamać przepisy prawa, a mi pan nie pozwala reagować w sytuacji, kiedy pan powinien reagować. Bo proszę pana, ja to widzę, a co to jest? Na litość. Ale nie pan będzie przyjmował, bo zawiadomienie ja wiem, gdzie się składa. Ja proszę pana, w związku z faktem, że zaistniało przestępstwo, szanowny panie, kodeks karny to nie jest tylko jeden, moje naruszenie to nie ma żadnego znaczenia, naprawdę mogą naruszać ci silni razem. Szanowny panie, w pierwszej kolejności nie jest tylko w kodeksie karnym, bardzo pana proszę, ale bardzo pana proszę. W kodeksie karnym nie istnieje tylko jeden zapis o naruszeniu porządku publicznego. Ci państwo naruszyli też ten porządek publiczny, ale złamali konstytucję, złamali cześć i pamięć po prezydencie, moim prezydencie, ale i prezydencie Rzeczypospolitej Polskiej, panu świętej pamięci profesorze Lechu Kaczyńskim, złamali pamięć po 95 innych ofiar katastrofy smoleńskiej. To dwa. To drugi artykuł.
Gosek to artykuł Konstytucji żeśmy złamali.
Trzecia sytuacja, zdewastowany został pomnik.
W Konstytucji jest zagwarantowana wolność zgromadzeń.
Jak to pan sobie wyobraża? Ale szanowny panie, a co to jest? A co to jest na litość? Co to jest? Dlaczego pan blokuje posłowi?
A tutaj mamy legalne zgromadzenie.
Ale to mogę tak chodzić i na grobach, pomnikach kleić takie kartki?
Jakiego grobu?
Niech pan,
A kim jesteś,
Kto tu leży?
co pan...
żeby komuś mówić, żeby się zamknął?
Gdzie tu grób?
Co?
Groby są na Powązkach.
Co? Kim jesteś?
Ale no nie widzi pan, co jest za mną.
A jak kto ci dał takie prawo?
Ja pana proszę.
Ale co, jesteś jakiś...
Pan pozwoli.
Jesteś jakimś Ubermenschem, że możesz mówić, kto ma się zamknąć? Nie, nie, odpowiedz na pytanie.
Ale
Kim jesteś? Kto ci dał to prawo?
doszło, jak ja mam panu wytłumaczyć? Ale ja chcę to zdjąć, bo mnie to razi. Nie, proszę.
Żadnego Polaka nie szanuję.
Ale o czym pan mówi?
Ale oni
Oczywiście odsyłam Państwa też do pełnej relacji z tej miesięcznicy. To takie nagranie u góry, widzą je Państwo w prawym górnym rogu. Teraz właśnie tutaj się pokazuje. Tam więcej materiałów takich, no już bez komentarza, suchy taki materiał dziennikarski. Bardzo Państwu polecam. Zachęcam także, o co bardzo proszę, o to, by kliknąć subskrybuj nasz kanał, bo dzięki Waszej subskrypcji razem z Państwem, wspólnymi siłami codziennie tworzymy archiwum bezprawia i niesprawiedliwości, a także głupoty i indolencji ludzi związanych z polską prawicą i suwerenną Polską. Zapraszam także do lektury naszego portalu informacyjnego checkpress.pl, tam więcej informacji z kraju, ze świata, no i oczywiście ze świata polskiej polityki. Adam Bysiek, dziękuję za dzisiaj. Zapraszam na jutro. Będzie się działo, wszak to jutro właśnie Marsz Faszystów w Warszawie, a więc dużo od nas, dużo relacji i na pewno dużo będzie działo się na żywo. Dobrego i spokojnego wieczoru. Adam Bysiek, do zobaczenia. checkpress.pl. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.